Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale GraNaKompa. Ja jestem pabellus, a to jest... No właśnie, posterunkowy Kuzniecow, Akaristan, Karikatka, Walsekoń. Nie wiem, gdzie Trzepałow jest, pewnie tam. No i oczywiście, proszę państwa, Contraband Police. Pora wrócić na służbę. <laughs> Jak ja tęskniłem za jedyną kobietą w tym kraju, kurwa. No, I love Akaristan, tak, pisiorek, kuźwa, normalnie. Panie Wasekoń.
Atajcie.
Atajcie, Wariszu! Jak ja dawno was, kurna, nie widziałem i tego waszego, kuźwa, paskudnego ryła. Było napisane, czy chcesz wziąć udział w szkoleniu? Mówię, kuźwa, że nie. To mnie, kurna, szkolenie wyskoczyło. To jest stary zboczeństwo z tego megafona, ty, kurna, będzie job twoją mać, ty, esześ ty. I będzie mnie od rana teraz dzwonił, kurna, ty. Ich, ty, Halo!
Wariszu, my zatracili radiosjaza ać brigadu starszyny Gawrilowa. Oni madre trpsaja ili krwawo fista terrori ać laso pilnikownaja. Dielo eto ażne, ilio wy madre chórka paszlo. Koresel Sorokin możnieje was.
No nie mam to w dupie. Podnieś broń ze stołu. Gdzieś ty. Tylko tu przyjechałem. Tylko przyjechałem.
Owzia, Wariszu, ać tramoj sebia.
To ty kurwa jeszcze żyjesz? Skontaktuj się z brygadą antyterrorystyczną, sierżanta, kurwa. A co mnie tam obchodzi to? Co ja chciałem zrobić? Już kuźwa nie wiem, co ja chciałem zrobić. Wiem, co ja chciałem zrobić. O. Tu magazynek dać. Magazynki 3. Przecież ja wiem, że oni mi kurwa nie odpuszczą. Panie Szypałow, gdzie pan jest? Panie Szypałow. Wasokoniu, czy Szypałow to tu jest? O, panie... No smerajkonara. Panie Szypałow, co pan kurna z tego akwarium do mnie godosz? Przepraszam, nie chciałem tak ostentacyjnie do pana. Panie Szypałow, jak tam kurna? Widzę, że nic się tutaj nie zmieniło. A potem sobie pogadamy. Panie Szypałow, proszę nie stawać na wysokości zadania, kiedy ja tutaj jestem, tak. Nie wypada, naprawdę. Panie Szypałow, ja teraz muszę jechać, ale ja tu kiedyś jeszcze wrócę. Kiedyś, dosłownie.
A Walsekoń oczywiście jara szlugi. Panie Cipajew! Ej, już biegnę do pana. Kurde, morda nie myta ty. Pało nieczysta. Panie Cipajew!
Atajcie, wariszu komandiru!
A tajcie, wariszu Cipajew, jak ja dawno żem was nie widział. Co tam słychać? Dalej mechaniką się zajmujecie, tak? Muszę, kuźwa, z tym głupim siusiakiem pojechać, bo przecież wiadomo. Ech, ty synu mój. No nic.
Eto prabotny aparatniok problema zadon. Eto zaliżno adroni od montra.
Co ty pierdolisz? Odpalałem, kurna, paździerza. Gotowy? No to jadziem. Ijo, kurwa. No dobrze, no proszę państwa, no stało się jakże się stało. No co tam, no trudno się mówi, żyje się dalej. No każą, to jadę. No to... Ech ty. O Boże, jak ja dawno nie prowadziłem, kurna, tego karawana. Zapomniałem, jakie to mułowate jest. Ale oczywiście nie ma to jak ten stary, ja pamiętam, stara żeśmy mieli. No stary był, tak, to fakt. Ale jaki przydatny. Można było taranować. A tu widzę, że chwilę mnie nie było. No jo. Dobra. <clears throat> Słuchajcie, bo tu będą akcje teraz.
Nie tap to uwarić. Starshina Gawrilow estio zazdro kryminalow. Acznij ta aralać. A jo madro uswiadomica inspektora ili incidenty.
Ja znam, bo się spuścisz, kurwa. A to nowa tapicerka jest. No przecież wiadomym jest, że przecież... Ech ty. O, no i no, kurwa, i po karawanie. I może nawet i dobrze. A masz, a masz, a masz. O. No i co teraz będzie? Takie właśnie? O. No i kurwa. Wiadomo było, a po co miałem amunicję zużywać? No i co teraz?
Hurka! Opokameno!
No, chujka, a nie chórka, kurwa.
Ać można jego wypadko! A требуй, Варишу. Акаристанска вас требует.
Mhm. Tak. Okarista mnie potrzebuje, nawet wiem do czego, kuźwa. Ych ty! <clears throat> No dobrze, no.
No to i kuźwa, musiałeś mi to, ty stary zboczeńcu, przypomnieć, kuźwa, te smutne chwile w Akaristanie, ty naprawdę po prostu...
Wariszu, a ja radny lišto żywatko. Wasze madro wartne i powdzia. Lišto was gotów ku służni. Ili raportać komisar, meno lištać was na żerobotcy.
No ja się domyślam. Ja się nie mogę doczekać, kiedy ty w końcu kiedyś zejdziesz z tego megafonu. Jak ci wpierdol spuszczę, kurwa, to ty zobaczysz. Nogów w dupie nie masz, cię skręcę w precla, to będziesz widział tej. Fałszywa pomoc. Przemyt broni zatrzymany. Dobrze. Co my tutaj wiemy? The Voice of Akaristan. Dlaczego to jest, kuźwa, po angielsku? Ja się pytam. Dlaczego to nie jest w ojczystym języku? I co to teraz takie właśnie? Niszczycielski żywioł. Ulewne deszcze na zachodzie kraju doprowadziły do powodzi, która zniszczyła wiele upraw rolnych. W trosce o dobro mieszkańców regionu rząd postanowił znieść ograniczenia w transporcie żywności. No i bardzo dobrze, embargo, kuźwa, nie wiem. Organizacja humanitarna z Królestwa RK została przyłapana na wspieraniu wrogów naszego narodu. Biały gołąb. Się gorzej nazwać nie mogli. Obsrany gawron, kurwa. Przewożąc przez nasz kraj żywność dla rodzin ze Zjednoczonych Rali, srali, kuźwa, sprzedawał broń bandytom krwawej pięści. Królowa Keilana zaprzeczyła wszelkim powiązaniom z tą organizacją. Aby zapewnić bezpieczeństwo obywateli, nasz rząd nałożył embargo na wszelkie towary eksportowane z królestwa. No i właśnie, o, i takie właśnie, o. Wiadomości, kuźwa. Ani telewizora, ani nie tego. Panie Walsekoń, co robimy? O, a czy ja jeszcze mam tutaj te moje naboje? No i dobrze, że oddałem tylko 2 strzały. Może więcej. Czego tam, kurwa? Panie Walsekoń, zobacz pan, kurwa, już się mędy. No pisiorek, pisiorek. No i co teraz będzie takie właśnie? Co robimy? Od czego zaczynamy? Panie Walsekoń, długo mnie tu nie było, kurwa. Może poczytajmy wiadomości tutaj na tablicy. No, ten stary zboczenie to się będzie lampił, kurwa.
Wariszu, korna RK duro spatno chytrownia. Eto barstno rodni, my nie pozwolicie ich to gruzku perewozku ać всем. Et walisz to ać was.
No ale co to, kurwa, bez rozgrzewki tako? Już naprawdę sumienia nie masz, ani litości? Ani kawy nawet jeszcze się nie A właśnie, kawy, łyka kawy trzeba.
I lecimy. Embargo na towary. Dobrze. W związku z ujawnieniem powiązań obywateli Królestwa RK z grupami przestępczymi, rząd nałożył embargo na wszelkie, powtarzam, wszelkie towary z tego kraju. Zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa RK.
Wariszu, wacie to was. A zwij naszego żajdiciela ać kontrolu.
Jak ci kurwa kopnę w sranie, to ci kołek w dupę stanie, ty stary zboczeńcu. List przewozowy. Dobra, co my tutaj mamy? Z dniem 19 kwietnia 1981 roku Ministerstwo Transportu wprowadza zmiany przepisów w zakresie przewozu towarów na terytorium Akaristanu. Mhm. Każdy kierowca posiadający towary musi posiadać ważny list przewozowy. Wszelkie niezgodności w dokumentacji powinny skutkować odmową wjazdu. Dobra, kogo szukamy? To mnie bardziej interesuje. Wiek kierowcy 39 lat. Trzeba będzie liczyć, kuźwa. Dobra, częściowy numer rejestracyjny 6 Foxtrot Yankee i tu mamy co? No jakiegoś cymbała ze Zjednoczonego Srali, kuźwa. Panie Czepałow, gdzie pan już idziesz? Panie Czepałow. Bieremy się za robotę, co?
Atajcie.
Atajcie, atajcie. Panie Czepałow, są tu jakieś narzędzia do pracy? Czy można sobie pomarzyć, kuźwa? Zobaczmy w magazynku. Co my tu mamy? O, proszę. I to ja rozumiem. Mamy nawet i magazynki. Bardzo dobrze, to się przyda. Będzie strzelane. Teraz tak. Co mi się tu przyda? Siekiera. Nóż kuchenny na pewno się przyda. O, gazrurka się przyda, na pewno się przyda. To się przyda, łopata się przyda i widły. Wszystko się przyda. Co to tam, kuźwa, ty. No i bardzo dobrze. O to się właśnie rozchodzi. No i teraz <clears throat> chłopaki, bieremy się za robotę. Bo wiadomo. Ciąg pan, kurna. Ja cię tu teraz, kurna, załatwię, ty. No i zatrzymał się. Weź to podła menda. Dobra. A co żeście, kurna, tak rozbudowali te numery rejestracyjne tych samochodów? To kuźwa, to... Jakieś zmiany w przepisach były? Ale ty się nie zgadzasz. CWG, HWDP.
Szolek.
Pisiorek.
Można wywecz to handlu?
A bardzo pana proszę, tylko pan najpierw tak. Po pierwsze, proszę opuścić pojazd.
Tobar, tobar.
Panie, <clears throat> bo się zaraz inaczej, kurna, bo ja tu jeszcze ten.
Ili od sabik saraszta?
Jak pan ma sraczkę, to tam w tamtym kraju, kurwa, za zakrętem, za górką, proszę. Proszę bardzo. Skąd pan żeś przyjechał? Z Królestwa RK. Poczekaj pan, bo muszę sobie przypomnieć, kurwa, kogo nie wpuszczam, no. Zabrania się wjazdu kierowcom przewożącym towary i bagaże z Królestwa RK. No i proszę uprzejmie, no.
Jak w mordę strzelił. Panie, <clears throat> zanim panu... O! Zanim panu coś tam powiem niemiłego, to pokaż pan, co pan masz. Co pan kupujesz? Szczerze powiedziawszy, trochę wybrakowany jestem. Panie Walsekoń, chcesz pan straj taśmę? No bo, albo patrz, papierosy może, ja nie wiem. To, ach ty, a ile ja mam w ogóle? 500. 500 dolarów akaristańskich, dobrze. Panie, dawaj pan. Dawaj pan to. Dawaj pan to. Kuźwa, panie, co to? Dwuklik nie działa to kurna? A z kontrolem? O! Dawaj pan to.
Eto at obarskny teresny.
Dla mnie na pewno. Panie Metechan Esenaliew. Ja pana tu muszę posprawdzać przede wszystkim. O, a zaraz, bo my jesteśmy na początku naszej kariery, kurna, trzeba jednak ręcznie. Numer paszporta. Papa Foster 76. To by się zgadzało. Sierra Yankee 57. Też by się zgadzało. Data urodzenia. Panie kochany, bo wiesz pan co? Jest tutaj jeszcze taka sprawa. No kurna, troszkę pan żeś przeholował z tym wiekiem, no. Data ważności. No i błąd porównania. No i widzisz pan, kurwa, teraz takie właśnie jeszcze i jeszcze pan jesteś tutaj nacenzurowanym, także oj, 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 oj. Pokaż, czy pan się ryj zgadza ze zdjęciem. Najwyraźniej tak. Panie, weź pan ucisz te kury, bo już mnie wkurwiają.
Ać adać liż to.
Jak cię kuźwa zaraz Proszę, kurka i druga kurka, to już jest inwentarz żywy, ale liczy się jako bagaż. A jak pan jesteś taki bezczelny, to...
Akro nur masz meno czas.
Od pierwszego dnia mnie wkurwia. Od pierwszego dnia. No dobra. <clears throat> To teraz tak. Dwa kurczaki, to by się zgadzało. Cztery bagaże też by się zgadzało. Przy czym imię, nazwisko, data ważności się nie zgadzała. Pstryk. I regulacje wjazdowe oczywiście. Także pan już nie wjeżdżasz, ale ja poszukuję teraz zupełnie czegoś innego. Din, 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 din. Panie Walsekoń, widzisz pan tu coś, kurna, w tych kurach? Bo ja pamiętam przygodę ze świniami, kurwa. <laughs> Nigdy tego nie zapomnę. Dobrze. <clears throat> Bardzo proszę. Nie, to chciałem, to chciałem. Din, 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 din.
Ti, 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 ti. Oj, dobra melodyjka, to mogłoby być, kurna, jako hymn Akaristanu. O, trzeba by, kuźwa, do szalonych chłopaków napisać, że ja im hymn, kurna, napiszę, skomponuję i wgrajcie to, kuźwa, i będzie dobrze. Dobra, <clears throat> panie kochany, poczekaj pan, bo ja muszę, o, zgasić sobie światełko, bo to, kurwa, szkoda żarówki. Z przykrością pana, zaraz. Panie Walsakoń? Panie Walsakoń, znowu pan, kuźwa, na sam...
Wać was idu?
Idź pan w pizdu, dokładnie tak. Zwróć pan ładunek.
At Maduro.
Bez matury też pan możesz. I bardzo dobrze. Ja widzę, że tu się nic nie zmieniło. Walsakoń dalej, kuźwa, po zawodówce. Proszę wejść do pojazdu. I teraz słuchaj mnie pan uważnie. Się, kurna, kontrola zakończona. O, właśnie. Kontrola. Słuchaj mnie pan uważnie. Patrz pan na to. Sru.
A taju siem rachowy.
Porachujemy się dobrze, ale jedź pan, kurwa, już. Dobra, trzeba sprawdzić kaszlaka teraz. Ciąg pan, kurna. Dobra. Bardzo dobrze. Pierwsze pieniądze zarobione. Kierowca nie spełniał wymogów wjazdu do tego kraju zasranego. Ja nie wiem, po co mnie tu zsyłają.
Snego dajnara.
Smyraj konara, panie. Dokumenty poproszę.
Propskają od dokumentu.
Teraz pieprzają, kurwa, z tego przejścia granicznego.
Jak żdać, eto kornawa turo rozdruki ada arużniki perewozku. Enobdy gardu akarow ać lejno ać ana.
Nikt nie nienawidzi Akarowa, bo Akarow się nie dzieli, kuźwa, a on podobno tam jakieś dupy ma. Przy czym męskie. Panie, skąd pan jest? No to rodak jest. Kazimir, to Kazimierz, kuźwa, Bondar. Dobrze. Panie, <clears throat> tylko jedna nieścisłość tutaj mi się wkradła. Niestety. I panie, jeszcze druga nieścisłość mi się wkradła. To już mam dwie nieścisłości, panie. A jeszcze widzę, że tu będzie... A, to już chyba sprawdzałem. Także takie chocki klocki. No niestety. Także tak. Już raport inspekcyjny. Data ważności.
Chociaż z drugiej strony... Zaraz, nie, bo to się musi zgadzać, nie? Jak to było? Kurwa. Panie Trzepałow, chodź pan no na chwilę. Panie, wiesz pan co? Ja pana poproszę jednak... O.
Opar, nie madre problema.
No ja myślę, bo ja mam kuźwa tutaj Makarowa w tym... W majtkach. O! O! Ty!
Propšaju reriska men tamala meno atalog.
Co mnie tu, kurwa? Co mnie tu? Stój! I nawet się nie ruszuj. Znalazłem pitonga. Dobra. Czym to się kurna rozpieprzało, ty? Chodź!
Meno ać miru.
No, panocko. Hehe. O, ty synu.
Tamala meno atalog.
Dawaj pan. Zamknij japę.
Zalava meno ać miru.
To moje pierwsze pytongi, kurna, po powrocie do tego zasranego kraju, na to zasrane przejście graniczne. Tej... Nie ruszaj mi się stąd. Ja jeszcze nie skończyłem. Znalazłem pytonga. Ti. Oj, panie, pięknie, bardzo owocny tutaj dzień dzisiaj widzę.
Tamala meno atalog.
Ach, to piękne to jest. Najbardziej mi się to zawsze podobało w tej robocie. Dobra, panie. <clears throat> Popatrzmy, co pan tu kurna przemycasz. Zobaczmy. A na co ci tyle pieniędzy, synu? Chyba to wszystko. Chyba to wszystko. Panie, <clears throat> jak ci panie to powiedzieć? Zapraszamy na pokoje.
Tamala.
Domala, domala. Dołączę do ciebie kolega, to dostaniesz dupala. O! I siedź pan. Nie ma jeszcze dozorcy. <clears throat> Musimy kogoś na sieciówę zatrudnić. Dobrze, Walsekoń już kuźwa się głowi. Co? To już rozkminia. Panie Walsekoń, przestań pan.
Pada?
Nie pada. Oczyść pan.
Marosko, wariszu.
Walsekoń, daj kurna dokończyć jedno zdanie, patałachu zasrany. Ty. Od A do Z. Dobra. Ciąg pan kurna faję. I zobaczymy, kto to jeszcze tutaj by mi tu... O. No i stanął. No i patrz. Dobrze. A to nie jest wojskowy pojazd przypadkiem? Nawet kolor się zgadza. Zobaczmy. No to żeśmy tam kurna mieli. Dobrze. Kogoś ze Zjednoczonego Australii poszukujemy.
Atajcie, wariszu komandiru.
A tajcy Wariszu przyjezdny. Dawaj pan dokumenty.
Propša rado. Wszem bude to porядка.
No.
Kiedyś inaczej na to mówiłem, ale teraz jestem żonaty od jakiegoś czasu, więc już nie mogę mówić, że moja żona to wariatka, ale to spokojnie to. <clears throat> Wiem, co mi za to grozi. Tojgar Wojda. <coughs> Matko i córko się. <clears throat> Nie w tę dziurkę. Numer paszportu 0207. To by się zgadzało. Papa 16 Delta i to by się zgadzało. Data urodzenia. A, nie sprawdzam. A to? No ale to błąd porównania, to kurna jak to się sprawdzało? O, tak się to sprawdzało. No dobra to. Zgodność. A to? Tak to się zgadza. Dobrze, bo to... Ach, kurde. Ja żem zapomniał. To jest taka rozgrzewka. Dobrze, panie, bo pan jesteś skąd? Z Królestwa RK. A kogo nie wpuszczamy? No właśnie, z Królestwa RK. Dobra. Co pan przewozisz, panie? Pokaż pan. O, i patrz, kurna. I jak to tak można? Można to tak przewozić takie?
Madre ilio ostrożny.
Ale panie, to kurna, w tym kraju hazard jest zabroniony. A pan mało, że hazard uprawiasz, to jeszcze bio. Kuźwa. Jest napisane? Biohazard, kuźwa, no to... Tak nie wolno. Dobrze, zobaczmy. Nie, tak chciałem. Tak chciałem i tak chciałem. O, a to zagrożenie biologiczne, proszę państwa, 4. Beczka wina, 2. I to by się zgadzało. Przy czym ja szukam tutaj różnych ciekawych przysmaków.
Апота амана илио лишто собой.
No jednemu. Mnie się nie pospiesza, hopie. Mnie się nie pospiesza. To teraz będzie tak. Dwa razy dłużej. Zabieraj pan pytonga ode mnie. Nie smyraj mnie pan, kurna, myłem uszy. A wykałaczki nie potrzebuję. Co my tutaj mamy ciekawego? O, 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 o. O. No i pakurna, i nic nie ma, ty. A może i w środku. Zobaczmy. Dobrze. <clears throat> Proszę pana, generalnie rzecz ujmując, sprawa jest tego typu. Wszystko fajnie, pięknie. Nawet pan jesteś, kuźwa, miły. Ale z uwagi... Poczekaj pan. Panie Wasakoń, o, dobrze. No.
At Maduro.
Nie dogadamy się. Jak zawsze. Ale ze względu na regulacje wjazdowe, panie, to niestety, ale do widzenia.
Onaja, nie ta pot.
No poleci ci z dupy pot, ale tam, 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 tam.
No. Raz, raz. Szybciutko. Ja muszę ciągnąć wajchę. Co to jakaś dacza mi tu przyjechała? Co to jest? Jakieś kurna pomieszanie daci z Uno. Panie, już pan nawracaj się pan. No. Ja nie mam czasu. Bardzo ładnie, bardzo ładnie, elegancko. Ktoś chciałby się rozpędzić? Nikt? To po co ja pod ten szlaban tutaj przybywam? O, tablic rejestracyjnych z przodu brak, no.
Szolek.
Pisiorek, panie. Poproszę dokumenty.
A tyś, a krowrotaj.
O, na wrotach to ty zaraz tam w drugą stronę pójdziesz.
Eto spadnerkej zadoń duro ni madre teresnej. Nie tap ilio ony brazu nasze wyprawiteli, a da sapoczna eto terrora.
Kurna, ty, nie poplamiłeś sobie tapicerki przypadkiem? Wysiadaj z wozu. I co się japisz w tym berecie, kuźwa? Antenkę za krótką na górze postawiłeś, nie odbierasz fal. Matej Nowikow. Dobrze, no. Trudno. Numer paszportu. Mike 686. No i patrz, kurna, zgadza. No i Wiktor 2 Eko India. No i też się zgadza, ty. A co się panu nie zgadza? Będzie szybciej? To jest do listopada, to jest do listopada. No i to się zgadza, no. <coughs> Dobra, panie, przewozisz pan coś? Pokaż pan, co pan tu masz? Pokaż, kotku, co masz w środku, kurwa. No nic nie przewozi, ty. Uch ty. No i to jeszcze rodak jest, no. No nie wiem, no nie wypadałoby tak rodaka traktować, ale wiadomo, że przysmaki ważna sprawa. Panie, co się panu wydarzyło, kuźwa, żeś pojechał pan, na pewno, że pan pojechał całym pojazdem, wracasz pan z połową. Jak to tak? Bo nie za bardzo to rozumiem. No ale dobra, no. Rodaka wpuszczę, no kogoś muszę tu dzisiaj wpuścić, no. Jedź pan.
Atliszta.
Tylko trochę milej, bo kuźwa Makarowa zaraz użyję tu. <coughs> Dobra, dam jakaś Łada Niwa w wersji cabrio. No jedź, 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 jedź. Taś, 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 cip, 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 cipu, cipu. Dobra. Dobrze, udało się. Zarobione. No i zobaczmy, czy ktoś będzie chciał mnie jeszcze rozjechać. No ty patrz, no on też nie, no. Dobrze, to tak, to się no, nie godzi się. Dobrze, zobaczmy, bo my tu jeszcze poszukujemy tutaj z takimi cyferkami tu i literkami nawet. Żeby nam utrudnić, to nam dodali, pomieszali, kuźwa, no. No ale o. No i gościa ze Zjednoczonego Australii. No.
Snego dajnara.
Smyraj konara, panie.
Atmaturo.
Chyba pan. Wysiadaj pan.
Już? Będziesz pan drobisz tak, kuźwa, jakbyś normalnie coś w gaciach trzymał. Halide Mazurow z Królestwa ten, RK. No to albo z Królestwa RK, albo z Mazur, bo to kuźwa to się tak nie da. Panie, <clears throat> tu jest wyraźnie napisane. Jeżeli pan masz jakiś bagaż, to wiedz pan, że pan kurna zawracasz. Ale widzę, że pustka. Oj, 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 a tutaj co pan masz? Pokaż pan to, kuźwa, od razu pytongi sprawdzimy, czy nie przewozisz pan pytongów nielegalnych, bo to wiadomo, że... Ech, ty synu. A nie chciałbyś pan, kurna, za darmochę na pokoje tam iść, bo tam taki koleżka czeka, to obiecałem mu, że tam będzie pełniejszy, wypełniony taki, bo to kurna, no, czuje się taki pusty. No dobra, no niech i tak będzie, no to nie, no kurna, laski B są. 9-7 Yankee 3 i to by się zgadzało. 167 Romeo też by się zgadzało. No, ale jest jeszcze szansa, bo proszę bardzo. Także ten, także ten. I co takiego? I panie, już pan kurwa nie wjeżdżasz. I już pan nie wjeżdżasz. I to nie za to, że pan... Widzisz, miałeś pan szansę, kuźwa. Miałeś pan szansę. Ale jednak tak nie będzie.
Nie tak.
Tak, tak. Właśnie, że tak. Może i mnie nie było tu kupę czasu, ale swej czujności nie straciłem, zwłaszcza jeśli chodzi o pytongi. Zamknij pan se klapę, maskę. O. Kurwa, automat. Tylnej lampy nie ma, ale maska się automatycznie zamyka. Ciekawe, czemu się pasy automatycznie zapinają.
Работный это всем ать денная. Атма обарминитка, ать обаю инструменты перевозку заключников илио отитиха.
Ja mam kurwa wolne, a ty nie chlaj tyle. Dzięki wielkie, proszę państwa, za obejrzenie tego pierwszego odcinka. Jeżeli wam się podobało, zostawcie łapki w górę. Jeżeli nie, zostawcie łapki w dół, to pomoże w rozwoju kanału. A oczywiście, jak zawsze, sekcja komentarzy należy do was. Witajcie w Akaristanie i trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa.